Siema, siema, pozdrowienia z podziemi, to oczywiście Ziutkowy Karzeł, a przed wami widzicie co? Tak, to jest Evil Nun Rush. To jest tak jakby Evil Nun Maze, ale to jest story mode taki. W każdym razie Evil Nun Maze nie będę nagrywał, będę tylko Evil Nun Rush. Bo Evil Nun Maze to jest tak jakby to jest wersja 1.0 Evil Nun Rush, więc nie będę tego nagrywał. Ale no. Zagramy dzisiaj sobie w Story Mode'a Classrooms, chapter pierwszy, level pierwszy. I oczywiście, że reklama. I level pierwszy. A mamy trzy życia. Chyba chodzi o jakiś streak czy coś, bo to. O, zablokowane przejście. Keys. To jest zablokowane. Jest to sensitivity? No, joystick size. Music volume, sound volume. Wyłączymy wibrację. Wyższe grafiki. O, tu jesteś. Wchodzimy tu. No, ona tam sobie gdzieś chodziła. No i reklama. Dobra, main menu. Wiecie co? Wyłączę tę reklamę. Mamy level pierwszy, jakieś buty. Power ups to są. Aż za duży hajs. Czyli mamy butki przyspieszające, level pierwszego. Mamy endless mode, ale to nie. Story mode, lecimy story mode'a. Następne piętro. Czyli to są czerwone i niebieskie pokoje. No jest tu.
Nie! Dus! Co to był za głos? Czekaj, czy ja mam życie?
Here you are.
No, na późniejszych poziomach będzie pewnie szybsza. A to zobaczymy później. Nie ma reklam. Okej. Story mode, lecimy poziom trzeci. Co? What the fuck? Dobra. Wchodzimy. Mam nadzieję, że brak reklam już się w pełni załadował. Boost sobie będę później wykorzystywał. No kurde, jest tam jakieś wyjście naokoło? Owszem, jest. Karta stałego klienta. <laughs> Mam nadzieję, że się nie zawrócisz. Czy sobie konia zbiorę. Dobra, zebrałem wszystko z tej mapy. Więc jestem w pełni przygotowany. Dzisiaj postaram się przejść 5 leveli i popracujemy nad innymi. Okej, już teraz nie ma reklam. Dobra. 1 na 2. Hmm? Mamy 3 życia. Button puzzles, czyli teraz cofam się w wersję 1.1. O ile dobrze kojarzę. Uuu!
To nie! Chyba przegrałem. No jednak nie! Ty dzidonie, ja jednak tak. Proszę, ja nie życie. Było nie zapeszać. Uciekam stąd. 2 na 2 i to teraz będą klucze? Co chodzi z tym pociąganiem nosa? Typowe. Takie typowe. Czy ona jest szybsza ode mnie? W tym trybie? Tej prędkości jeszcze jest ode mnie wolniejsza. Uuu, ona przyszła tędy! O nie, zostało mi jedno życie! Boostów nie mam. Co? Czy nie używałem boostów? Odejdź ode mnie. Teraz wygrałem? Czy jeszcze nie? Bo nie miałem boostów. Teraz wygrałem. Dobra, jeszcze jeden level myślę i przetestujemy sobie Endless Mode'a. 1 na 2. Kurde, nie mogę teraz zginąć. Ja się naprawdę nie spodziewałem jej, że ona przejdzie inną stroną wcześniej. Nie zrzucajmy obrazów. Ona tam.
Ona potrafi mnie chyba wyczuć na swoich plecach.
Do not run away, child.
Zdążę, wierzę w siebie. Zdążyłem! Co, nie ma tak łatwo, muszę zapauzować. Ja muszę wyłączyć te wibracje, bo one mnie denerwują. Ja myślę, że mi przychodzi jakieś powiadomienie. No bo ktoś do mnie dzwoni, bo mam wibrację podczas dzwonienia. I teraz nie umarłem, więc mogę być w pełni spokojny. Zużyłem tylko raz boosta. Oj, teraz będzie gorzej. Oj, teraz na pewno będzie gorzej. To jest taki labirynt. Ona jest wolniejsza, wierzę w to. Widziałem, że jest wolniejsza, to klucz. Mam jeszcze pęd ten? Bo ona jest mądra i potrafi naokoło przejść, więc ja ją muszę mieć na plecach. Szczególnie, że w najcięższych trybach przeciwnicy u Keplerianów są wolniejsi ode mnie, poza Mr. Meatem w trybie ekstremalnym, chodzi mi to o Mr. Meat 1. I nie mam co powiedzieć. No teraz z tym 244 co, to coś. Zagramy sobie w Endless Mode'a może. Floor pierwszy. Czy to jest coś na checkpointy, czy coś tego typu, tak jak w Evil Nun Maze? Tak, to jest... Teraz gramy w Evil Nun Maze w tym momencie. Tylko z innymi rzeczami do zrobienia. Teraz już nie zbieram całe klucze. Tutaj zakotnica będzie <laughs> bardzo szybka, ja się będę jej teraz ciągle bał. Tylko że ona jest bardzo wolna. Wszyscy o tym Wiedzą. Nie idziesz za mną, czy nie? Uuu, i chciałaś sprankować mnie, co? Nie udało ci się tak łatwo, żmijo. Kontynuuj. Będę robił chyba do piątego piętra i myślę, że zakończę ten odcinek. To będzie taki rekonesans między innymi. O, teraz klucze zbieramy. Czyli teraz będzie łatwiej. Tylko że... Uuu, ale ona była blisko! Wyminę ją? Wyminę ją? Nie wyminąłem jej! A ja mam tylko dwa życia mi zostało na pięć. Ja się to wcale nie spodziewałem.
Here you are.
Mnie tu już nie ma. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Drugi klucz. Drugi klucz. Teraz idzie, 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 dobra. Ona na tym poziomie powinna być o odrobineczkę, taką malutką, tyci, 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 tyci. Odrobineczkę, bo szybsza. Idziemy teraz. Kontynuuj. Kurde, dwa życia mam. Stres, stres i jeszcze raz stres. Ty ona... Ty, bo to jest level trzeci. Ty ona tu już nie możemy się z nią tak bawić. Zachowuje się, jakby to był jakiś extreme. Coś tego rodzaju, ale Evil Nun przeszedłem extreme, a tryby typu hard przeszedłem nawet w speedrunie, więc Evil Nun jest mi bardzo łatwe. Ale nie nagrałem jeszcze dla was dwójki, którą nagram i pojawi się po tym odcinku. Ciekawe, czy ona mnie może tu zabić. Nie, nie może. Ślepa. Dziwnie to nazwałem. Remember i... Mamy jeszcze dwa życia, nie powinno być zbyt ciężko. Czyli ona się respi od razu. W Evil Nun Maze ona się respiła po jakimś czasie. O. Ona jest tam. Czy tam był guzik? Czy tam był guzik?
O, fuck! Dobra, nie.
Here you are.
Nie mamy pustów, no nie, no jak? Ona, a nie, ja boję się najstep. Dostałem glitcha. Ona potrafi mnie wyczuć na tyłku. Dobra, nie, ja jednak nie, ja tylko dojdę do tego piątego piętra i exit and get all loot. Main menu i endless mode. Floor 1? Max. Start from floor 5. Recess mode. Accept. O co chodzi w recess mode? Chodzi, że zbieram klucze, aby klikać te przyciski. It's recess time. Czy po prostu uciekamy przed nią. Kurde, teraz nie wiem. O, tutaj zbieram. A, tu chyba zbieramy coiny. Ale lagi, lagi. Chyba mi gierkę wywali. Gierkę mi wywaliło. O. Czy to jest? Zakonnica jest wściekła. Jak szybko? Ona nie jest tak szybka jak ja teraz. Tylko się za chwilę zmienia miejsce. Uważaj, zakonnica jest jeszcze bardziej zdenerwowana. Co ty nie powiesz, ty? Ona jest szybka. To nie jest taki hop siup. Ej, ona jest tu mega szybka. My to chyba... Nie, to jest tak najdłużej przetrwamy. Zbieramy sobie jakieś coiny. Jest tu nawet dużo. Nie, nie chcę tam iść. Ona jest szybka. Ona jest jeszcze bardziej... Ja się jej boję! Czy wy widzieliście jej speeda? Przecież ona jest mega szybka. Jest już po mnie. Jeszcze bardziej.
Proszę bardzo. Naprawdę. Ona szybka była! Nie. Ona była mega szybka. Ona była wręcz szalona. Przecież ona. Co to jest do cholery, jaka ona była szybka. Wyobraźcie sobie w Endless Mode. Floor 6-9. Ona by pewnie miała takiego speeda. Ja się jej boję. Mogę sobie zupgrade'ować to. Rękawiczki, magnes. Egg Gun. Devil's Stone. X-Ray. Jakiś kompas. Chyba że mogę szybciej klikać te przyciski czy coś takiego. Mogę sobie kupić? Nie. Dobra, jeżeli wam się odcinek spodobał, zapraszam was do innych moich odcinków. Nara.